Hej, hej, witam na kanale Medium Tarot. Jest to czytanie na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku dla wszystkich spod znaku wodnika. Jeżeli jesteście wodnikiem ascendentalnym, księżycowym bądź wenusjańskim, również możecie znaleźć tutaj coś dla siebie. Pamiętajcie również o lajkowaniu, subskrybowaniu, klikajcie również dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem. A przechodząc już do rozkładu, Waszą energią główną na ten miesiąc jest Królowa Mieczy. Królowa Mieczy jest dosyć chłodną energią. Jest to osoba bliźnięta waga wodnik, może być to również Wasza energia, jeżeli jesteście kobietami. To jest ogólnie kobieta bardzo poraniona przez życie, kobieta o niebywałym intelekcie, kobieta posługująca się przede wszystkim racjonalnym podejściem do życia. I taka właśnie jest. Ta kobieta może być troszeczkę taka niezbyt czuła, ale tutaj podejrzewam, że to chodzi o jakąś konkretną osobę, albo wasza osoba was zraniła, bo tutaj macie trójkę mieczy, czyli ból, rozstanie, rozczarowanie, no po prostu ktoś wam wbił szpilę w plecy, tak? No i albo to wy po prostu zraniliście taką osobę, no i taka jest energia ogólnie tego miesiąca. Może być również jakaś przegrana sprawa w sądzie, rozczarowujące coś mogło nastąpić. W przeszłości była jakaś wieża. No, ktoś tutaj mógł się rozstać, ktoś mógł tutaj przegrać, ktoś mógł po prostu rozwalić coś w drobny mak, tak? Czy to, czy to w pracy, czy w uczuciach, ale podejrzewam, że to bardziej chodzi o uczucia. No, ogólnie w tym czytaniu jest bardzo dużo smutku, bardzo dużo takiego przygnębienia, no ale do tego dojdziemy. W przeszłości mogły się zawalić wasze jakieś fundamenty, jakieś struktury, które kiedyś sobie tak narzuciliście, nawet wewnątrz was. To nie musi się dziać coś spoza, spoza waszej energii, tak? To może się dziać po prostu w was, jakieś schematy się zawaliły.
To, jakie Wy macie myśli i stanowisko, jakim się tutaj będziecie posługiwać w tym miesiącu, jest Król Mieczy. To jest energia odcinania się, no, kierująca się przede wszystkim rozumem, intelektem, na zimno, tak? Również osoba bardzo e, poraniona przez życie. To jest również karta prawnika, więc jeżeli Wy tutaj macie jakąś przegraną walkę w sądzie, to też coś tutaj może takiego nastąpić, albo będzie dopiero, nie? Bo to na wrzesień jest czytanie. Dobra, pod spodem talii macie cesarzową. Cesarzowa mówi mi przede wszystkim o kobiecie, która posiada dzieci, która jest, ma wszystko, tak? Ona się nie zadowala byle czym, ma swoją obfitość, ma swoją stabilizację, jest bardzo taka niezależna finansowo, emocjonalnie, także to jest naprawdę bardzo również szlachetna, oddana, hojna osoba, tak? Możecie być również w takiej energii. No ale teraz tutaj jest jakieś, jakaś strata, jakieś właśnie mm, przegrana, straty, rozczarowania, ym, również walka taka na miecze nawet. Bardzo duży konflikt wewnętrzny, zewnętrzny, tak? Bitwa. To jest taka walka, kiedy my niby wygrywamy, ale to jest y, taka wygrana, y, gdzie coś musimy poświęcić, tak? No i ja tutaj widzę, że wy po prostu tak jakby pożegnaliście jakiegoś człowieka ze swojego ży-, no pożegnaliście się z jakimś człowiekiem z waszego życia. Czy to kobieta, czy mężczyzna, oby dwie płcie tutaj widzę. Kobieta może cierpieć przez was, albo to wy cierpicie przez kobietę. W każdym razie w najbliższej waszej przyszłości macie Króla Kielichów. Król Kielichów to jest bardzo fajny przyjaciel, bardzo fajny mąż, ojciec, osoba kochająca, czuła, opiekuńcza. Może po prostu ktoś wam przyjść z pomocą, albo ktoś dojrzały emocjonalnie i kierujący się przede wszystkim emocjami złoży wam jakąś ofertę, albo po prostu No to jest ogólnie karta takiej miłości dojrzałej, osoby bardzo dojrzałej emocjonalnie, która wie, czego chce, tak? Jest tym mistrzem. Więc tutaj może przyjść do Was jakaś po prostu osoba, ryby, rak, skorpion, jakby kto pytał. Może to chodzić o to, że ktoś Wam będzie pomagał. No albo znajdziecie nową miłość. To, co Wy tutaj jakby wnosicie do tej sprawy, no to <laughs> po prostu odchodzenie od tego, co Wam nie służy, odchodzenia od takich myśli, które Was obciążają i nic więcej. Być może jest to podróż gdzieś, po prostu udajecie się do jakiejś swojej samotni. Bo ja w tej karcie widzę również takiego właśnie pustelnika, który idzie zgłębiać jakby wiedzę na swój temat, na temat innych osób. Ale on musi wykonać tą podróż, żeby móc się czegoś dowiedzieć, coś, jakąś właśnie świadomość uzyskać, tak? W otoczeniu może być albo jakaś praca nowa przyjdzie, no oferta pracy, tak? Może do Was przyjść nowa, albo po prostu budujecie swoją stabilizację materialną i tyle. To jest osoba dobrze radząca sobie z pieniędzmi, może ktoś pojawić się taki w Waszym życiu, byk, panna, koziorożec, ale ja tu widzę bardzo taką jeszcze świeżą energię. <clears throat> Dopiero takie początki. Paź denarów również przynosi dobre wiadomości, także możecie dostać jakąś dobrą wiadomość z otoczenia na temat tego, co się tutaj wydarza. Może to, mogą to być właśnie jakieś procesy sądowe, jakaś dobra wiadomość może do Was przyjść. Wasze obawy bądź nadzieje. Nadzieja jest, jest tutaj taka, że odetniecie się tym mieczem, wybierzecie intelekt, rozum, tak, podejmie, podejdziecie do tego racjonalnie, ale w obawach, no to tutaj może być po prostu takie, no to jest ogólnie przemyślane działanie, ale to jest taka energia osoby, która jest no taką zadziorą, taki cięty język ktoś może mieć, ktoś może po prostu być taki no niezbyt przyjemny z waszego otoczenia i wy się tego obawiacie. To może być osoba również e, prawnik, ale takiego niższego szczebla, tak? Nie jest to jeszcze taka mm, osoba już tak jakby kompletna, tak? Tylko na przykład jakiś student pomagający Wam w prawie albo no coś takiego, tak? Ja się nie znam na sądownictwie, nigdy nie <laughs> brałam żadnych udziałów w rozprawach, więc się nie znam. Ale tutaj karta wynikowa jest no po prostu taka, takie znudzenie, rozczarowanie, taka nuda, również taka nostalgia, a niby jest okej, ale jeszcze jednak coś mi brakuje, nie zauważamy szansy, którą mamy za sobą, tak jakby. Siedzimy i taka jest nijak, tak? Dobra, zobaczymy te nasze karteczki. Na rozstaju dróg możecie podejmować jakąś decyzję, możecie jakieś, no po prostu mieć dylematy, czy na przykład, nie wiem, tutaj ruszyć, bo ogólnie miecze to jest bardzo szybka również energia, tak? Wy możecie mieć tutaj nadzieję na bardzo szybki rozwój wydarzeń, na szybkie rozwiązanie danych sytuacji. Macie tutaj kartę również wielkie marzenie. Może po prostu ta osoba była waszym marzeniem, albo wy byliście kogoś marzeniem, albo macie tutaj jakieś marzenie po prostu i chcecie je spełnić, ale po prostu tutaj no macie niezbyt ciekawą energię. No niezbyt ciekawą. No i mamy tutaj kartę również powrót. Powracasz do przeszłości myślami i sercem. Wspomnienia lub powrót ukochanej osoby. Szczerze mówiąc, ja tutaj nie widzę powrotu żadnej ukochanej osoby, ale e, może być coś takiego, że wy w tym królu e, kielichów, to co do was e, przyjdzie tak jakby w najbliższej przyszłości, to jest jakieś takie właśnie zrozumienie, wsparcie. E, może odkryjecie właśnie tą miłość i będziecie podchodzili bardziej emocjonalnie do tej sprawy, aniżeli tylko rozumem. No, kurczę, zawsze powinniśmy się kierować sercem, a nie rozumem, tak? Ponieważ ego nie zawsze nam dobrze podpowiada. Jest pomocne, ale to trzeba mm, połączyć te dwie energie, tak? Nie, nie można tylko kierować się logiką, no bo to nas sprowadzi na manowce, tak? Tym bardziej, że tutaj jest bardzo dużo takiej mieczowej energii, <clears throat> czyli bardzo szybko, bardzo chłodno, kalkulacyjnie dosyć, no i nie widać nic tu innego. Ewentualnie tylko ta, ta praca.
Zobaczymy, jaka jest karta rady. Karta Księżyca mówi nam o tym, by być troszeczkę tajemniczym, by mm, odrzucić iluzję, by zdjąć różowe okulary, nie żyć iluzją, nie mieć tajemnic, nie ukrywać czegoś. Być może by podejmować decyzje, ale tutaj są takie właśnie decyzje, które... Kurczę, no nie, nie może tak być. Nie może tak być. Przede wszystkim bym tutaj widziała nie żyć taką iluzją. Może faktycznie wy tutaj zostaliście zranieni przez kobietę spod znaku bliźnięta, waga, wodnik, no i teraz macie złamane serce, ale to jest tak jakby, co wam wychodzi naprzeciw, tak? Czyli tutaj jest wasza energia główna, to, to co jest w podstawie tym, tego miesiąca, no to jest jakaś osoba albo wy wchodzicie w energię tej osoby, no to też jest wasz trygon, no to może to być również wasza energia, jak najbardziej. No ale co może być przeszkodą, jakieś złamane serce, czyli to wygląda tak, jakbyście chcieli iść w kierunku tej osoby, w kierunku tej... Aha, właśnie. Królowa Mieczy również jest kartą decyzji, tak? Ale to są decyzje racjonalne takie. Ale jeśli chodzi właśnie o osoby, no to może po prostu wy chcecie iść w kierunku tej osoby, ale tutaj macie jakieś zranienie, być może z przeszłości, bo coś tutaj wam się nie udało. No i po prostu odcinacie się jakby od tej osoby przez te zranienia wcześniejsze. No ale wy tutaj ładnie wyjdziecie, bo na przyszłości macie już tego króla kielichów.